Dzień dobry, Julia Przeździęk, T V Reklama. Wraz ze mną menadżer Amadeusza Ferrariego. E, również Amadeusz, ponownie w tym tygodniu, Amadeusz Rybica, witaj.
Cześć, witaj.
E, jesteśmy na gali Fame M M A trzynaście. E, za niedługo Amadeusz odbędzie walkę z Adrianem Polakiem i teraz mam pytanie odnośnie tej walki. E, jakbyś mógł konkretnie widzom przedstawić zasady i warunki tej walki, ponieważ no, nie do końca wszystkim są znane.
Zasady tej walki odbędą się w boksie. E, walka będzie na dystansie trzech dwuminutowych rund. Pomiędzy każdą z rund będzie sześćdziesiąt sekund przerwy. E, rękawice, które zostaną użyte do tej walki, to są rękawice tak zwane meksykańskie. One się charakteryzują tym, że mają troszeczkę inne ułożenie kciuka, ich budowa jest troszeczkę twardsza. No i powszechnie krąży opinia, że uderzenie z takiej rękawicy jest mocniejsze niż z klasycznej rękawicy bokserskiej. Tutaj wynika to z kilku rzeczy, mianowicie e, z kontuzji Amadeusza, która tak jakby no, wykluczała walkę No Limit, gdzie było dużo skakania, mogła obciążać stopę i e, po prostu no, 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 nie mogła się odbyć w tej formule. Jeśli chodzi o zakres czasowy, to ponieważ e, Amadeusz miał kontuzję i został ogłoszony rewanż, stwierdzono, że obustronnie tak jakby zaakceptowano, że no, formuła tej walki e, będzie taka, żeby tak jakby nie zrzucać jej, tylko żeby ona się odbyła. Dla kibiców, dla widzów, dla wszystkich, którzy w napięciu śledzą ten konflikt, chyba najbardziej gorący konflikt w historii Fame M M A. Z racji tego, no Adrian nie chciał mniejszych rękawic, to też wiemy z konferencji, jak wiemy, mniejsze rękawice to jest większa siła uderzenia, większe prawdopodobieństwo nokautu. Natomiast duża rękawica bokserska powoduje, że tych uderzeń można przyjąć teoretycznie trochę więcej. Oczywiście pamiętajmy o tym, że uderzenie rękawicą bokserską, czy klasyczną, czy meksykańską w punkt też może spowodować knockout, bo to wiele razy widzieliśmy. Aczkolwiek umożliwia zawodnikom trzymanie, powiedzmy, gardy, amortyzowanie tych ciosów z większą skutecznością. Dlatego w konflikcie Ferrari-Polak teraz mamy przedsmak, a za siedem tygodni No Limit M M A.
E, a powiedz, co z wagą, ponieważ wczoraj wyniknęła sytuacja, że e, Amadeusz tej wagi nie zrobił, tak?
Nie zrobił tej wagi, on z góry założył e, kilka dni wcześniej, e, że nie walczy, więc najadł się, napił.
Że nie walczy.
E, też się, też się trochę się, się może zasmucił, może troszeczkę chciał się rozweselić jakimś, jakimiś tam drinkami, więc pod tym względem wygląda to w ten sposób, że tak jakby popuścił zupełnie e, robienie tej wagi.
Pozwolił sobie, rozumiem, na fast foody.
W momencie, w którym już poinformowaliśmy tak jakby federację, że waga zostanie przekroczona, on się pogodził ze stratą sporej części wynagrodzenia, to jest trzydzieści procent. E, to jest naprawdę duża kwota, tak, ta, e, wiesz co, Akurat e, tutaj może nie chodzi o to, ale e, może przyrównam.
Czy ty, ty, czy ty nie ucierpisz też na tym?
Ta kwota trzydzieści procent, którą stracił Amadeusz, to jest bardzo dobre wynagrodzenie jakiegoś zawodnika troszeczkę niżej w karcie. Więc gdzieś e, on...
A skąd wiesz, ile inni zawodnicy otrzymują?
No mam już kilka lat doświadczenia <laughs> w tej branży. Mam też trzech zawodników Fame M M A, więc mam rozeznanie.
Okej.
E, dlatego chodzi mi o to, że e, tak jakby on zakładając, że straci kasę, myślał, że no Adrian się ucieszy z tego, że podreperuje sobie budżet. E, no ale co za tym idzie, nie chciał e, tej wagi już zbijać, tak? Czyli no chciał powiedzmy zostać na świeżo. Jego waga była w okolicach osiemdziesięciu trzech kilogramów na ważeniu, osiemdziesięciu tam trzech, czterech też e, w dniu walki po prostu zrezygnował ze zbijania. E, no bo czy by, czy, czy by zbił powiedzmy pięć kilogramów, czy by, czy by zbił trzy kilogramy, to tak czy owak e, miałby tą samą stratę finansową. No były tam przepychanki, to były najbardziej burzliwe negocjacje moje osobiście w historii jakiejkolwiek federacji. E, wszystkie etapy negocjacji, wszystkie formy negocjacji były tutaj użyte i założyliśmy z prezesem Fame M M A, z, z, z Rafałem, że po tej gali musimy trochę od siebie odpocząć, bo codziennie byliśmy na linii.
Okay. Słuchaj, od konferencji minęło sześć dni. Powiedz, jak przebiegły e, przygotowania e, Amadeusza przez te ostatnie dni?
Trudno tutaj mówić o przygotowaniach, to raczej było tak jakby wykrzesanie z siebie tego, co można powiedzmy osiągnąć. No przygotowanie, no to są akcje e, robione wiadomo w boksie na, na stojąco, więc przygotowania to były głównie tarcze. Tutaj też no ze względu na ten tydzień czy dziesięć dni, które już odpuścił, bo myślał, że nie będzie, mm, e, to jakby nie były to przygotowania kierunkowe do boksu, tak? Natomiast e, ten pojedynek dalej jest bardzo atrakcyjny, bo obaj panowie słyną z tego, że mogą uderzeniem ręką znokautować przeciwnika, dlatego każdy będzie na to czekał.
Powiedz, jak twoje emocje przed, przed tym dzisiejszym wydarzeniem? Czy ty jesteś stuprocentowo pewny umiejętności przygotowań Amadeusza, czy jednak masz jakieś wahania i coś tam, wiesz, że mogłoby pójść nie tak?
Znaczy ta walka jest niewygodna z kilku powodów, bo no, chcieliśmy początkowo ją w ogóle przełożyć. Natomiast jeżeli już jest i jeżeli on się czuje gotowy po prostu zawalczyć, ja wierzę w jego siłę ciosu, co już niejednokrotnie pokazał. Też miałem okazję kilka razy z nim e, sparingować wcześniej.
Czy oberwałeś już nieraz od e, Amadeusza?
Mm. Poczułem, poczułem, dostałem to, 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 to weselne uderzenie sławne. E, I no, muszę powiedzieć, że ma ono moc, tak? To, to jest taka indywidualna predyspozycja, e, którą e, Ferrari ma i no, pokazał to.
W końcu władca piekieł.
Tak, no władca piekieł, władca mediów, multimediów, myślę też po części. E, cała historia znajdzie kolejną odsłonę za siedem tygodni, więc szykuję się na więcej burzliwych negocjacji, ustaleń, przygotowań. Mam nadzieję, że formuła nie ulegnie zmianie i wszystko odbędzie się tak, jak się miało odbyć za pierwszym razem.
W takim razie czekamy z niecierpliwością i na dzisiejszą walkę, i na to, co ma się odbyć za siedem tygodni. Myślę, że obydwie tak naprawdę będą no naprawdę ciekawe, bo są to No jednak, emo...
Legendarny pojedynek.
tak, legendarne pojedynki.
To jest coś, co budowało tak jakby hype tej gali, tej federacji, tak?
I historię chłopaków.
Historia chłopaków, historia tego, jak bardzo za sobą nie przepadają. Myślę, że myślę, że to jest temat, który e, będziemy jeszcze kilka razy przerabiać.
Amadeusz, dziękuję tobie bardzo za rozmowę, już nie zatrzymuję, bo właśnie przegapiliśmy jeden pojedynek, nie patrz tam i... A, no właśnie chciałam się ciebie spytać, jak myślisz, kto wygrał?
Kto wygrał?
E, Dawid Malczyński czy e, Pączek?
No chyba podsłyszałem, że Malczyński, także zaspoileruję.
Tak, dokładnie.
E, natomiast tak jakby nie znam bardziej osobiście e, panu, także tutaj nie miałem faworyta jakiegoś swojego większego.
Aha, dobra. No ale no, myślałam, że zgadniesz. E, ale zgadłeś, bo podsłyszałeś.
Mm.
No nic, dziękuję tobie bardzo.
Dzięki śliczne.
Jola.